Hej, w dzisiejszym odcinku będę tworzyła dwa obrazy namalowane farbą akrylową na płótnach, które dostałam jakiś czas temu. I taką ogólną inspirację dla obydwu tych obrazów stanowiło niebo oraz chmury dla pierwszego obrazu, więc bez przedłużania zaczynajmy. Pierwszy obraz będzie przedstawiał balon lecący pomiędzy chmurami. Zaczynam od wypełnienia prawie całej powierzchni płótna bazowym kolorem. Omijam tylko te miejsca, w których będą znajdować się ważniejsze elementy obrazu. Pierwszy kolor, jaki nakładam, to taki jasny, troszeczkę brudny niebieski i pokrywam nim całą powierzchnię, ale niebo nie będzie jednolite, ponieważ na samym dole obrazu tworzę takie jakby delikatne różowe odbarwienie, tak by całość wyglądała mniej więcej w ten sposób, jak niebo tuż po zachodzie słońca, kiedy jest jeszcze jasno i niebo przy horyzoncie ma taki różowy kolor, więc takim przejściem pokrywam całą bazę tego obrazu. Gdy mam skończoną całą bazę kolorystyczną, przechodzę do malowania chmur, więc biorę troszeczkę białej farby i tworzę nią nieregularne, chmuropodobne kształty i tak naprawdę nie miałam jakiejś bardziej złożonej koncepcji na to, jak te chmury mają wyglądać. Po prostu tworzyłam różne kropki i patrzyłam, co dobrze wygląda i gdzie należy coś dodać, więc było to dość spontaniczne malowanie i nawet nie skupiałam się na tym, żeby nakładać równe warstwy tej farby, ponieważ chciałam też stworzyć taką fakturę na tym obrazie, więc na przykład zostawiałam takie malutkie grudki farby i myślę, że to też całkiem ciekawie wygląda i dodaje takiej ciekawej faktury chmurom. Dwie większe chmury. Najpierw tworzę dwie większe chmury, a potem domalowuję dwie mniejsze i gdy mam już takie bazowe, jaśniejsze obszary przedstawiające te chmury, to zaczynam dodawać na nie drugą warstwę, ale nie pokrywam całych chmur, tylko niektóre obszary, po prostu tak, by one wydawały się jaśniejsze i by w ten sposób pocieniować chmurę, że zamiast dodawać cieni będę dodawać mocniej oświetlone fragmenty. I myślę, że takim kluczem, który sprawi, że malowana bądź rysowana chmura będzie wyglądać lepiej, jest po prostu spłaszczenie jej dołu. I wydaje mi się, że jak się to zrobi, to chmury od razu wyglądają jakoś tak bardziej realistycznie, a górę po prostu trzeba zrobić tak, żeby wyglądała jak najbardziej puszyście i wtedy wychodzi nam coś na kształt chmury i da się domyślić, że to chmura. Więc gdy skończę już malować chmury, przechodzę do balonu. Gdy najpierw planowałam ten obraz, to nie chciałam umieszczać na nim nic poza niebem i chmurami, ale gdy szkicowałam, to stwierdziłam, że czegoś brakuje w lewym górnym rogu, a nie chciałam tam robić kolejnej chmury, więc stwierdziłam, że fajnie będzie właśnie umieścić taki uproszczony rysunek balona, więc poszukałam kilku zdjęć na internecie i starałam się naszkicować sobie taki bazowy kształt, tak by dało się domyślić, co to jest. I taki uproszczony kształt balona najłatwiej jest osiągnąć po prostu przez narysowanie koła i następnie zrobienia w nim takiego przedłużenia w dół, trochę na kształt żarówki. I poniżej tego narysowanie prostokąta, który będzie tym koszem, którym są ludzie. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. I po skończeniu tła dla tego balonu wypełniam go kolorem. Sam balon jest fioletowy ze względu na to, że chciałam, żeby ładnie wpasowywał się w kolorystykę tego obrazu I jednocześnie, żeby nie był tego samego koloru, co odbarwione różowe niebo, więc stwierdziłam, że fioletowy będzie dobrym wyborem. I na sam koniec, by wykończyć ten obraz, cienkim pędzelkiem tworzę obramowanie dookoła balonu, by uwydatnić jego kształt i by było widać, czym jest. No i w ten sposób właśnie kończę ten pierwszy obraz. Teraz czas, byśmy przeszli do drugiego obrazu, który jest w zupełnie innym stylu od poprzedniego i będzie on przedstawiał księżyc oraz gwiazdy zawieszone na sznurkach i podwieszone do góry strony. No i sam obraz zaczynam w ten sam sposób co poprzedni, czyli omijając bardziej skomplikowane elementy, wypełniam całą przestrzeń kolorem tła i w tym przypadku znowu będzie to kolor niebieski, ale tym razem będzie on dużo ciemniejszy i dużo bardziej nasycony. Baza nie jest jednolita, ponieważ stwierdziłam, że ciekawie może wyglądać zostawianie takich jakby smug różnych kolorów, także patrząc na nią widać poszczególne pociągnięcia pędzlem i myślę, że ten efekt całkiem ciekawie wygląda. I również odcień koloru nie jest jednolity, ponieważ przy samej górze obrazu stwierdziłam, że ten kolor bazowy będzie dużo ciemniejszy niż na pozostałych częściach, więc tam tworzę taki dość mocny cień, ale też nie robię tego przejścia gładkiego, tylko można się w nim dopatrzyć takich różnych nieregularności i pociągnięć pędzlem. I myślę, że to nadaje takiej fajnej faktury i ogólnie daje dość ciekawy efekt. I przy przyciemnieniu samej góry też trochę rozjaśniłam sam dół, także całość wygląda troszeczkę tak, jakby obraz był podświetlony na dole i u góry chował się w ciemność. Kolejnym krokiem podczas tworzenia naszego obrazu będzie wypełnienie kolorem księżyca oraz gwiazd i zdecydowałam się na wybranie koloru żółtego, ponieważ bardzo ładnie odcina się on od tego niebieskiego tła i każdy z elementów jest podwieszony na lince do góry strony. Ja ogólnie bardzo lubię motyw takich elementów podwieszonych na linkach do góry strony czy też obrazu, jak w tym przypadku, ponieważ moim zdaniem daje to taki bardzo ciekawy efekt i jest to bardzo ładny i ciekawy ozdobnik, ale również daje takie wrażenie sztucznej rzeczywistości, jeśli można tak powiedzieć. I też kojarzy mi się z taką scenografią teatralną, więc to jest efekt, do którego dążyłam.
podczas tworzenia tego obrazu. Po pokolorowaniu elementów stwierdziłam, że czegoś mi brakuje w tle obrazu i dorobiłam parę maluteńkich gwiazdek po prostu w postaci kropek, tak by całość wyglądała troszeczkę jak zagwiażdżone niebo. I kolejnym takim dodatkiem, którego wcześniej nie planowałam, są koraliki na linkach podtrzymujących elementy i zdecydowałam, że będą koraliki żółte w tym samym kolorze co wypełnienie gwiazd oraz księżyca oraz różowe, po prostu żeby trochę urozmaicić paletę kolorystyczną tego obrazu. I przez te koraliki całość kojarzy mi się trochę z łapaczem snów i myślę, że to też podkreśla efekt tego, że całość jest dekoracją. I by wykończyć ten obraz, obrysowuję elementy ciemniejszą linią, tak by były one bardziej wyraziste. I na sam koniec dodaję do nich odrobinę błyszczącej farby. I w ten sposób skończyliśmy oba nasze obrazy. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a ja się już z Wami żegnam. Pa, pa!